Dawno, dawno temu, gdzie dalekie kraje, Bóg wybrał wśród ludzi niewiastę Maryję. Miała ona powić w kraju Izraela dziecinę małą, ludzi Zbawiciela.
Po długiej wędrówce odpocząć musimy, gospodarzu, puść nas pokornie prosimy. Wszystko jest zajęte, ludzi pełno wszędzie. Idźcie gdzieś za miasto, może tam coś będzie.
W końcu, w środku nocy, znaleźli posłanie w lichej stajeneczce, przy żłobie na sianie.
W kołysce Pan Jezus właśnie się narodził, będzie kochał ludzi, wśród nich żył i chodził.
Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała, do serduszka się przytulę, kolędę śpiewam czule.
Witaj Jezu na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie. W żłóbku leżysz, Jezu mały, w lichej szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, kochać ludzi, Panie. Nim pastuszków obudzimy, dalej aniołowie, niechaj każde dzieciąteczku, jakie kocha, powie.
Teraz trzeba tą nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy szybko to ogłosić, pasterzy obudzić.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie, nowina. Tam w żłobie na sianeczku leży Bóg dziecina.
Nie lękajcie się, pasterze, niechaj każdy dary bierze, żeby złożyć je w stajence Jezusowi i Panience.
Szczęśliwa to nowina, że Bożego ujrzył Syna, a więc nie czekając rana, pójdźmy witać tego Pana.
Witaj, dzieciąteczko żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, że się mieszkał na tej ziemi.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostaniesz z nami, więc przyniosłem ci w prezencie koszyk z jabłuszkami. A dla ciebie, ma, y, a dla ciebie mam garnuszek, śmietankę w garnuszku, bo cię bardzo kochamy, małe serduszko. O, popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Hej, pasterze, zróbmy miejsce dla z daleka gości. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego ugości.
Patrzę w niebo tam w oddali, wielka coś czy się pali. Nie, to gwiazda na zachodzie, idźmy tam, gdzie nas prowadzi.
Witam Ciebie, Królu, dziecię urodzone w żłobie. Gwiazda w niebie Cię prosto poprowadziła, nocą Ci dary przyniosła, dzieciąteczko miła. Ja Ci przyniosę kadzidło, wonne i pachnące, by Cię uczcić, Dziecię Boże, na sianku leżące. A ode mnie wonna mirra dla Ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zeszedł, aby cierpieć za nas. W noc Bożego Narodzenia chodźcie i wy, dzieci, do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdka świeci. Hejże dzieci, stańmy razem, otoczmy Jezusa w koło, zaśpiewamy Mu kolędę ochotnie i wesoło.
Pokłoniliśmy się Bogu, zaśpiewali skocznie. Teraz cicho odejdziemy, niech życie odpocznie. Lecz nie smućmy się, że trzeba odejść od żłóbeczka. Zabierzemy ze sobą w sercach uśmiech dzieciąteczka.